Chest, chest,
Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejne zamówienie z Avon. Zamówienie z katalogu numer sześć. Nie jest zbyt duże. Tak wygląda.
One,
Wyjmę wszystko, żeby nie szeleścić i zaraz będę Wam opowiadać, co zamówiłam. Mam tutaj moją małą ściągawkę z wszystkimi cenami. Tak jak widzicie, mam bodajże pięć, pięć tylko artykułów. Zacznijmy może od pielęgnacji ciała i skończymy na makijażowych produktach. Pierwszym, jaki Wy już doskonale chyba znacie, bo widzieliście go już w, w poprzednich katalogach, które są w Polsce, to z Avon Senses With Love Beautiful Memories żel pod prysznic, który jest w nowym zapachu
five,
piwonii i magnolii, w takim bardzo fajnym fioletowym kolorku i muszę przyznać, że pachnie niesamowicie. Ja go jeszcze nie używałam, ale w butelce pachnie pięknie, kwiatowo, wiosennie. Ja zresztą uwielbiam zapach piwonii zarówno w kosmetykach do pielęgnacji, jak i w perfumach, to już Wam chyba wspomniałam wcześniej, więc ja jak najbardziej dla mnie na tak. Ten żel kosztował mnie funta dwadzieścia pięć. Przepraszam za odgłosy w tle, mój syn biega dookoła i po prostu dzisiaj ma taki dzień, że jest dwa razy głośniejszy niż, niż zazwyczaj, więc przepraszam Was bardzo, jeżeli będzie Wam przeszkadzał. To jest pierwszy produkt, który zamówiłam. Wiecie, że ja z Avon Senses uwielbiam te żele, więc myślę, że ten nie będzie wyjątkiem. Zresztą zapach, jak już Wam powiedziałam, jest przepiękny. Myślę, że tak samo będzie mi się go dobrze używało, jak każdego innego, który już, z którego już korzystałam. Kolejny produkt, który zamówiłam, to coś, czemu nie potrafiłam się oprzeć. Coś, co może nie tyle jakoś specjalnie potrzebowałam, ale bardzo chciałam mieć, a to jest balsam do ciała o zapachu Luminata, o zapachu czy z serii zapachowej Luminata. Wiecie, że w poprzednim zamówieniu, bądź w jeszcze poprzednim, przed tym poprzednim, zamówiłam próbkę perfum Luminata. Zamówiłam sobie perfumetkę, może nie próbkę, a perfumetkę i ja ją uwielbiam. Ten zapach jest po prostu boski, wspaniały teraz właśnie na ten czas, na nadchodzącą wiosnę, kiedy się wszystko zaczyna budzić do życia i ja się tak czuję, kiedy noszę te perfumy.
I five,
Po prostu
five,
Piękne, kwiatowe, długotrwałe, boski, co tu dużo mówić. I za tą cenę, to znaczy za tą cenę, ja ostatnio go widziałam w katalogu właśnie chyba numer pięć albo sześć. Za piętnaście funtów. Bardzo chciałam, ale finansowo mi nie wyszło, więc niestety nie zakupiłam. Natomiast wiem, że ten zapach będzie za mną chodził tak długo, aż kupię sobie pełnowymiarową butelkę. Kiedyś to nastąpi. Nie wiem jeszcze kiedy, ale, <laughs> ale kiedyś to nastąpi. Póki co zamówiłam sobie właśnie balsam do ciała o tej kategorii zapachowej i no co tu dużo mówić, jest po prostu piękny, jest wspaniały. Ten balsam kosztował mnie dwa osiemdziesiąt. I kolejne produkty, które mam, to produkty makijażowe i zacznę od tego, który już na pewno znacie dość dobrze. Zamówiłam sobie pomadkę, nie mogłam się oprzeć, żeby wypróbować kolejny z kolorów. To jest Avon True Color, taka ta, wiecie, ta, ja mam dwa kolory, mam kolor Red dwa tysiące i tą, którą zakupiłam w grudniu poprzedniego roku, która była w, w takim tym zestawie um, i to jest to Wine with Everything, o które bardzo często mnie pytaliście. Kolor jest przepiękny, ten Wine with Everything, um, to jest taki, taka, taka jakby, nie wiem, śliwka głęboka, no piękny. Postanowiłam, że zamówię sobie, ponieważ pomadka jest tak komfortowa, że postanowiłam, że zamówię sobie kolejny kolor. Um, wiecie, że ja lubię takie delikatne róże, czy takie delikatne kolorki, bardzo naturalne. Nie wiem, czy dobrze, bo wiecie, ciężko się zamawia z kartki, ale zamówiłam ją w kolorze Pout. Tak wygląda naklejka, ale te naklejki wiem z przykładu Wine with Everything, gdzie naklejka jest taka typowo, wiecie, różowo, różowawo-fioletowa i jak ją zobaczyłam, to mówię, o Boże, ten kolor nie będzie dla mnie. Okazało się, że pomadka sama w sobie jest po prostu boska, więc nie patrzę tutaj na, na to, co jest naklejone, natomiast no, to jest tak mniej więcej, ma być taki jakiś delikatny róż. Jak to będzie, tego nie wiem, ale oczywiście zrobię Wam e, jakiś makijaż z tą e, pomadką i zobaczymy, co z tego będzie. E, kolejnym, a i pomadka kosztowała pięć funtów. Kolejny produkt, jaki kupiłam, to coś, co, na co zamierzałam się przez dość długi czas. Wiecie, że szukałam różu do policzków, mówiłam Wam kilku, kilkakrotnie, że szukam różu do policzków i mm, były róże z Marka w promocji w katalogu numer sześć. Postanowiłam, że spróbuję i mam. On jest, co mi się podoba w nim, to to, że on jest bardzo mały. I to, ale to jest właśnie na, w dobrą stronę, bo on kosztował tylko trzy funty. Um, nie, nie pamiętam, jaka była jego pełna cena, ale on też chyba nie jest, była chyba połowa ceny, więc chyba pełna cena jest około sześciu funtów.
Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Ja oczywiście sprawdzę dla Was i dam Wam znać gdzieś tam na dole ekranu. Natomiast on kosztował mnie trzy funty i właśnie to jest to fajne, że różu do policzków nie potrzeba dużo. Ja nie lubię różów, które są w takich ogromnych opakowaniach. Tego się nie zużywa. Mam z Wet n Wild, on jest naprawdę sporej wielkości róż do policzków i ja go używam za każdym razem, jak robię makijaż, ponieważ to jest mój w tym momencie jedyny róż. Wszystkie, wszystkie, wszystkich się pozbyłam albo po prostu mi się pokończyły. No i tak. I, ale wiem, że nawet używając go przez cały czas, chyba nie zużyłam go nawet w ciągu dwóch lat albo i jeszcze więcej, bo on jest tak napigmentowany, że naprawdę potrzeba tylko tak pyk i trzeba uważać, żeby sobie plam nie porobić, także albo nie być klaunem. E, zobaczymy, jak będzie z tym. E, ten jest w kolorze, już Wam mówię, mm, Cheeky Melba. E, tak wygląda opakowanie i e, to jest taki, ja wahałam się pomiędzy tym a e, innym, to chyba był coś tam pink, e, nie pamiętam, co to był za kolor, ale był taki, ten jest, mam wrażenie, taki bardziej brzoskwiniowo-różowy. Nie wiem, czy to będzie na kamerze widać. On ma taki delikatny, widzę tutaj złoty mm, poblask, tak to, tak to nazwę. Um, także mam nadzieję, mam, właściwie bardzo mi się podoba ten kolor. Tak jak mówię, ten drugi, który miałam na oku, był bardziej różowy, taki różowawo-fioletowy, ale pomyślałam, że do mojej karnacji bardziej będzie taki ciepławy kolor niż taki chłodny pasował i no, póki co w opakowaniu bardzo mi się podoba. Nie używałam jeszcze, więc nie wiem, ale tak jak mówię, zrobię dla Was jakieś tam wideo z, z testem tych kosmetyków, także na pewno powiem Wam, co o tym myślę, jak już go użyję. I ostatnim produktem, chyba najdroższym produktem z całej tej, z całego tego zestawu jest nowość, która pojawiła się w katalogu numer sześć. I jest to produkt, znaczy krem z Anew, Anew Solar Advance, tak się chyba nazywa cała seria, tak przynajmniej mi się wydaje. To jest ten krem z filtrem pięćdziesiątką, czyli ten bloker tak zwany pięćdziesiątka. On jest matujący, przeciwstarzeniowy i z pigmentami, co oznacza, że będzie mniej więcej jak klem, klem? <laughs> Jak krem koloryzujący.
I tutaj jest napisane, że sposób użycia nakładać dość sporą warstwę na, rozsmarować dość grubą warstwę na twarz, szyję i dekolt piętnaście minut przed wyjściem na słońce. I tutaj jest też napisane, że można go aplikować ponownie wedle potrzeb. Wspomniałam Wam wcześniej, że ja rzadko, moja, moja cera rzadko dobrze reaguje na jakiekolwiek kosmetyki do pielęgnacji cery z Avon. Dlatego ja zazwyczaj nie kupuję kremów, nie kupuję maseczek, nie kupuję te, tego typu kosmetyków, ponieważ no, jakoś tak mm, powodują u mnie podrażnienia i różnego rodzaju wysypki, także no zobaczymy. osiem funtów to nie jest tanio, więc <laughs> mam nadzieję, że będzie mi odpowiadał, tym bardziej, że teraz idzie lato i filtr pięćdziesiąt to oczywiście niezbędnik w naszej pielęgnacji cery latem. No, pokładam w nim dość duże nadzieje. Ale zobaczymy, jak będzie. Oczywiście przetestuję go dla Was, zobaczymy, jaki jest kolor, jak on się nakłada, czy faktycznie jest matujący, tak jak, um, tak jak to obiecują, bo wiecie, bardzo często jest tak, że obiecują, a nic z tego nie wychodzi. E, także zobaczymy, jak tam z tym matem i tak dalej, jak będzie się utrzymywał w ciągu dnia, bo może, jeżeli mm, kolor będzie nie najgorszy i, i wszystko będzie ok, to byłoby fajnie, gdybym mogła go używać zamiast podkładu latem, bo wiecie, podkład latem to jest dość, dość ciężka sprawa dla naszej skóry, także mam taką cichą nadzieję, że może ten krem w połączeniu z tym <clears throat> podkładem mineralnym, sypkim podkładem mineralnym, który mam z Marka, który nie sprawdził mi się tak sam na, na skórę, bo no niestety nie utrzymał się tak długo, jakbym chciała, świeciło mi się czoło i tak dalej. Ale mam nadzieję, że jeżeli faktycznie to jest produkt matujący, tak jak Avon nam obiecuje, to może w połączeniu z tym podkładem to byłaby dobra opcja na lato. Ale oczywiście, tak jak już wspomniałam, wszystko dla Was przetestuję, więc wyczekujcie kolejnego filmu testującego, który pewnie pojawi się już w niedługiej przyszłości. A póki co to wszystko, to, to wszystko, co zamówiłam. Przepraszam, że tak mało. I bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Bye.
<laughs>